No właśnie. Bemus papa. Ma. Siemano, witajcie. Po wielu kilometrach drogi dotarliśmy na tego spota. Chyba nie muszę go nikomu przedstawiać. Są to jedne z największych, to, to jest w ogóle jedna z największych hop w Polsce. I dzisiaj będziemy chcieli to polecieć. Jest tutaj, wiadomo, jeszcze średnia linia, drop, bonner, jest tutaj więcej hop, więc już się nie rozgaduję i bierzemy się za jazdki.
Po profilach, kurwa.
No duża jest ta hopka, ale nie teraz się za nią bierzemy, tylko za średnią linię. A później pójdziemy tutaj. Oj, za szybko. Uuu. Na dropa też nie znam prędkości. Yy, więc sobie wymyślę prędkość. Przedupcył. Pół korby. No, możesz lecieć. Kurde, jakby tak z dropka zrobił takiego barka, to by było coś. Jaki flip wysoki! Jo. Dobra, mamy pierwszego śmiałka, który chciałby to polecieć przede mną. Jak tam psychika? A?
Boję się. Chłopaki, ja się trochę cykam.
No ja się bardzo boję. Ale wiem, że mnie to czeka. Jak dasz mi prędkość, to polecę to. Dobra. Trzymamy oczywiście kciuki. Mamy nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. Dawaj! Popo! Leci. O kurde. Pojechał? Pojechał! Co za tło? Ej, ty chyba przedupcyłeś, czy jak było?
Tak, przedupiłem.
Ej, ja nie liczyłem kort, ale dałem z osiem bez pompy.
Ej, czekaj! Ej, gdzie to było?
I tak w dupca na wybiciu.
Dobra, mam teraz taką perspektywę, że będzie wyglądało, jakby leciał w kosmos. No właśnie. Dobra. No dawaj, żółwiczek. Kręcisz to. Po, po, po! Ja tylko proszę o trzy rzeczy. Żeby chłop przeżył, żebym nie dostał rowerem i żeby nie przekręcił. Ja... Ja dupce! Co jest? Co jest? Stary, jaki... Ja dupce.
Zajebiste, ja pierdolę.
Jakim cudem, ej stary, z pierwszej próby. Czyli serio teraz idziesz kręcić dabula?
Na ból! Będę kręcił za ból.
To dawaj. Trzymam kciuki. Chłopiec ledwo godzinę. Chłopiec ledwo godzinę, ale jest dziewięćdziesiąt pięć procent prawdopodobieństwa, że chłop to odjedzie z pierwszej próby. To jest, to jest najbardziej chore z tego wszystkiego. O kurde! O! O kurde! O! Ej, czekaj. Wszystko stary dobrze? Przednie koło. Prościutkie. Siema? Nie no, tu się wydaje, że wszystko git, tylko kierę skrzywiło chyba. Bike chyba nie ucierpiał.
Słyszałeś go?
Co powiedział?
Że jeszcze raz.
Ale masz ślad od tego, od buzera na szyi. Ci przyczasło.
Tu masz trochę.
No.
Podparte. Ale brzydka truja! A dywany jak w gościnnym. Nie po dywanach mi tutaj! Panie Adamie, chciałbym ci podziękować za, za całą jazdę ze mną.
Też dziękuję.
Za wszystkie backflipy nauczone. Ale nie, jak chcesz, to możesz le- to lecieć, możesz nie lecieć.
No jest lekki, jestem spocony lekko, nawet lekko mocno, lekko średnio mocno, ale wiecie co?
Nie musisz się śpieszyć.
Dobra, idę na górę.
Młody jesteś. No to idź.
To na.
Widzowie, on jest chory. Druga podobno największa hopa w Polsce. On chce to lecieć.
Jedzie.
Abemus papa. Abemus papa.
Ale ej! Centra już była, mam nadzieję, że się nie będzie. Dobra, i zarobi się lekko na dziubie zniosło, ale i tak specjalnie jechałem wolniej.
<laughs>
Dobra, zrzuć ten rower.
Rzucić?
Tak, w sensie tak jakoś mądrze. Czy ona już była, ale czy... Dobra, to jest normalne.
Trzymaj! O! Trzymaj! Jest! Dobrze! Trzymaj! Jest! Dobrze! God damn it! God damn it!
Właśnie strasznie mnie zniosło i już wiedziałem, żebym albo przydupcył drzewo, albo bym po prostu wylądował i by mi się rama złamała.
Znaczy to wiesz co, to Adam zależy, powiem ci tak, czasami jest tak, bo też nieraz mi się zdarzało, jak najeżdżasz, to czasami cię ściąga, nie?
No właśnie ściąga mnie, ja tego wcale nie skręcałem.
Albo trzeba kierę najlepiej nie trzymać w ogóle.
Ja nie wiem, co się odwaliło w ogóle.
Wiatr, nie?
No mój drugi skok w sumie też taki był.
Bo wiesz co, ja też kurwa jak leciałem, to tak
A żyjesz w ogóle?
No stary, w ogóle spadłem tak na nogi, mnie tak
nieraz miałem wrażenie, zamiast lecieć na środek, to albo w
No ja pierdolę,
wyrwało, że myślałem, że mi łeb.
prawo bardziej, nie?
ja kurwa nie. Już poleci.
Nie wiem, nie, coś na tą centrę.
Ale się łapie.
Adaś, Adaś, szczerze, ile chcesz za tą robotę? A ile chcesz za tą robotę, Adaś? Szczerze.
Ale centra i w ogóle ja to chyba czułem.
Ile? pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych.
A to nie będzie obręcz już skrzywiona?
Na, fak na fakturę się wystawi.
Za free, za free, na fakturę.
A ja nie mam... Szybko, no. Jo!
Ja pierdolę!
Jo! Co jest?
Ale ja nie reakcja.
To było zarąbiste, stary. Chyba. O, ale dał. Ej, on mocno akurat dał, co chodzi. Jo! Traczek odjechany.
Raz, dwa!
Kurde. No i są. No i... Kask od Red Bulla. I nie umie dabula. O, odjechany, niepodparty. Ojej. Piękności.
Pierdolnie.
Jebie, nie?
Co?
Pięknie. Yeah. Ja dzisiaj skoczyłem to trzy razy. Dwie wysiadki, jedno odjechane, no ale ta po prostu chodzi o to, że ja mam ustawione źle amortyzatory i tak to bym to latał, ale, ale w ogóle jakbym miał lepiej ustawione, to było dużo lepiej i no. I polatam to następnym razem, ale dzisiaj to skoczyłem, odjechałem.
Winny się tłumaczy.
Aha, no dobra. Stanę rowerem.
I no Krzychu!
Krzychu, masz taką prędkość!
Kurwa, wesoło było blisko chyba nawet. Chuj!
No i zrobił.
Wow!
Chudy.
A ja już siebie widziałem powoli, nie? Ja pierdolę. Mocno.
Śmierć przed oczami.
Ale ej, dokręcałeś na, na ziemi?
Ile pulsu? trzysta już? Już po karetkę dzwonimy?
Ja cię pierwszy.
Jeszcze zapasu było.
Ja cię pierdolę.
Jo.
Dawo! No jest. Nie.
Masz rękę całą?
Nie, po prostu chodzi o to.